Cześć, jestem Kasia z North kropka p l. Pokażę, jak wymienić termoparę w kuchence gazowo-elektrycznej. Do tego celu użyję śrubokrętu krzyżakowego, śrubokrętu płaskiego. Będę naprawiać kuchenkę firmy Amica. Producent nakleił tabliczkę znamionową na bocznej ścianie obudowy piekarnika oraz na karcie gwarancyjnej. Przed przystąpieniem do jakichkolwiek napraw urządzeń elektrycznych pamiętaj o odłączeniu ich od źródeł zasilania oraz opróżnij komorę piekarnika. W pierwszej kolejności ściągam pokrywę szklaną, unoszę ją. Zamontowana jest na wcisk, zatem wystarczy tylko podnieść ją i odłożyć w bezpieczne miejsce. Ściągam ruszt, następnie pokrywki palników, a w dalszej kolejności korony. Po zdjęciu górnych elementów widoczne są iskrownik, termopara oraz korpus. Korpus palnika przymocowany jest do płyty podpalnikowej za pomocą dwóch śrubek. Biorę śrubokręt i odkręcam je. Wciskam termoparę, iskrownik oraz korpus palnika do środka, aby w trakcie demontażu płyty podpalnikowej nie uszkodzić ich. Postępuję tak samo z pozostałymi palnikami. Od tyłu płyta zamocowana jest na dwie śrubki. Je też należy odkręcić. Teraz mogę bezpiecznie zsunąć płytę podpalnikową. Przytrzymuję ją lekko i przesuwam do siebie. Przy demontażu termopary należy zwrócić szczególną uwagę na blaszkę mocującą znajdującą się od spodu. Do tego celu używam śrubokrętu. Nieznacznie podważam blaszkę i ciągnę w swoją stronę. Wyjmuję termoparę. Drugi koniec termopary przymocowany jest do zaworu. Wystarczy go odciągnąć. Zawór w kuchence reguluje dopływ gazu do palników. Znajduje się w nim mechanizm zapadkowy, który jest sprzężony z termoparą. Po zapaleniu palnika termopara nagrzewa się, zapadka w zaworze odblokowuje się i uwolniony zostaje przepływ gazu. Jeśli z jakichś powodów płomień zaniknie, to termopara stygnie i dopływ gazu zostanie zamknięty. Nową termoparę mocuję do zaworu. Mocuję przy uchwycie korpusu. Pamiętam o blaszce mocującej. Wciskam ją pod spód korpusu.
Po wymianie termopary mogę założyć płytę podpalnikową. Zwracam uwagę na zaczepy, aby odpowiednio dopasować płytę. Nakładam ją delikatnie, następnie przesuwam. Przykręcam płytę do kuchenki z tyłu za pomocą śrub. Wyciągam korpus palnika, nakierowuję termoparę i iskrownik w odpowiednie miejsce. Przytwierdzam śrubkami korpus palnika do płyty. Nowe zamienne elementy wkładam w to samo miejsce. Pamiętaj o wyżłobieniu, aby dopasować iskrownik, pokrywkę palnika, a także ruszt. Ostatnim elementem jest płyta szklana. Nakierowuję ją na zawiasy i opuszczam na dół. I gotowe. Po zakończonej naprawie mogę podłączyć kuchenkę do prądu. Masz pytania dotyczące naprawy? Napisz do mnie, chętnie Ci pomogę.